Cześć, witam Was serdecznie, zapraszam na niekosmetycznych ulubieńców miesiąca. Jak co miesiąc mam kilka smaczków, o których naprawdę warto opowiedzieć i się z Wami podzielić. Może coś sobie podpatrzycie. Tym razem wyjątkowo mam dużo rzeczy do pokazywania. Jak zazwyczaj gadam i gadam o filmach, to w tym miesiącu tak nie będzie. Zapraszam. Ale obowiązkowo jeden film, w zasadzie to serial, o którym wspomnieć trzeba, bo niedawno się zaczął, w zeszłym miesiącu, o ile się nie mylę, 2 miesiące temu. Nie wiem już kiedy dokładnie, a jest to Gra o Tron. W sensie zaczął się kolejny sezon. Jeżeli jeszcze nie widzieliście Gry o Tron, to bardzo serdecznie polecam, bo to jest naprawdę ciekawy i wciągający serial z bardzo fajną akcją. Zresztą jeden z najlepiej ocenianych seriali wszechczasów albo ostatnich lat, może tak. Wiem, że wiele z Was go ogląda, ale jeżeli jeszcze ktoś nie, to koniecznie trzeba nadrobić. To jest taki serial, który możecie oglądać parami, bo nie wszystkie takie są, rodzinnie i tak dalej. No może nie dla małych dzieci, ale jednak akcja jest, da się wciągnąć, bardzo polecam. To tyle filmowo, ale mam jeszcze jeden kanał YouTube'owy, którym jest Aleksandra Żuraw. To bardzo piękna, to po pierwsze, i sympatyczna dziewczyna, przynajmniej tak się wydaje z filmików, tyle wiem co i mówię, co widzę, co mi się wydaje. W każdym razie produkcje dopracowane bardzo, bardzo dobrze, genialne intro, które wszyscy chwalą w każdym odcinku, no i nie można go nie pochwalić. Mówione jest, że to najlepsze intro polskiego YouTube'a, no i coś w tym chyba jest. W każdym razie Ola prowadzi taki lifestyle'owy kanał. Ola była też uczestniczką Top Model. Ja też tak do niej trafiłam, że akurat gdzieś mocno na YouTubie wypozycjonował mi się filmik z jej przygodą z Top Model. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda właśnie z drugiej strony, to ona bardzo fajnie o tym opowiada. Taka wesoła, pozytywna, energiczna, kolejna lifestyle'owa vlogerka na YouTubie. Przyszła z tego bardziej większego telewizyjnego świata właśnie na YouTube, gdzie można więcej, gdzie można się rozwijać. Treści bardzo przeróżne, produkcje bardzo dobre, bardzo wszystko fajnie wykonane, zaaranżowane, zrobione, więc ja serdecznie polecam i na kanał Oli odsyłam. A dlaczego tak mało filmów i YouTube'a i wszystkiego, co jest takie wirtualne? Dlatego, że 2 tygodnie prawie, 10 dni, to nie jest 2 tygodnie, 9 w sumie w zasadzie, spędziłam w Amsterdamie, który po prostu, no każdy z Was musi, jeżeli tylko macie możliwość, jeżeli tylko zastanawiacie się nad jakimś wypadem po Europie, lubicie miasta, ale nawet jak nie lubicie miast, to zapewniam Was, że Amsterdam pokochacie i polubicie. To jest miasto o cudownym, genialnym, mega klimatycznym klimacie, o tak powiem. Wchodzicie do miasta, wszędzie widzicie stare kamienice z ogromnymi oknami. Te okna naprawdę robią wrażenie i robią klimat tego miasta. Mnóstwo kanałów, mnóstwo zieleni, mnóstwo rowerów. Naprawdę jest tam co robić, jest tam co zwiedzać. To jest też bardzo otwarte miasto, jak każdy chyba wie. Dużo turystów przyjeżdża tam z dwóch specyficznych względów, które w całej reszcie Europy, prawie w całej, no w niektórych miejscach, państwach nie. Ale jednak te dwa razem w całej reszcie Europy są zabronione.
No więc wiadomo, co tam kwitnie i co się dzieje, ale jednak ja skupiłabym się na tym, co tam można zwiedzić i zobaczyć, a można zwiedzić i zobaczyć bardzo, bardzo dużo. Załapać właśnie ten klimat. Mi najbardziej spodobał się nie jakieś muzeum, nie jakieś miejsce, tylko właśnie spacerowanie między tymi kanałami, mostkami, przyglądanie się ludziom, właśnie tym budynkom. To naprawdę wygląda świetnie. Jeżeli tylko macie okazję, ja serdecznie polecam Wam Amsterdam. Ogólnie pojeździłam troszeczkę po Holandii, nie tak za daleko od Amsterdamu, ale jednak trochę mi się udało i cała Holandia mnie po prostu oczarowała. Nadal uważam, że nie ma bardziej sympatycznych ludzi niż tutaj w Irlandii. Irlandczycy są najlepsi. No w Holandii takie miałam bardzo mieszane odczucia i doświadczenia, aczkolwiek miasto jest przepiękne i całe państwo jest przepiękne. Też odsyłam Was do vloga, który nagrałam właśnie z tego pobytu, dwudniowy taki vlog w Amsterdamie. Możecie zobaczyć to, jak, co ja tam robiłam, jak mi się podobało. Również przydała mi się aplikacja, którą chciałabym Wam polecić. Nazywa się Amsterdam The Map. Ja po prostu weszłam w Apple Store'a i ściągnęłam tę aplikację, która bardzo mi pomogła. Ona ma tam kilkugodzinny darmowy GPS, wszystkie najważniejsze zabytki zaznaczone, z informacją klikamy Royal Palace, rozsuwa nam się tutaj dokładna informacja, co, gdzie, jak i po co. No i chodzimy sobie z tą mapką i czytamy. Taki wirtualny przewodnik, jeżeli nie chcemy zatrudniać przewodnika, nie mamy na to kaski, no to można podróżować z taką aplikacją. Ja zawsze jak jadę do jakiegoś innego miasta, pościągam sobie tych wszystkich apek, bo one są naprawdę pomocne i polecam Wam też to robić przed wyjazdem. A będąc jeszcze przy wyjeździe, ale już przechodząc do jedzenia, w Niemczech, w Polsce, właśnie w Holandii są moje ulubione na świecie Haribo, których nie ma w Irlandii i jeżeli ktoś je widział i one faktycznie są, to koniecznie mi napiszcie, w którym dokładnie sklepie, bo ja przeszukałam wszystkie Lidle, wszystkie Tesca, wszystko, wszystko, wszystko i Haribo tropikalnych nie ma. Tropifrutti one się nazywają, takie z tukanem, one są takie lekko matowe, no nie ma ich już. Kupiłam sobie dwie paczki aż. Pachną przepięknie, smakują cudownie. Ja od małego dziecka, no po prostu od dzieciństwa, to były moje ulubione żelki, a jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że jestem przepotężnym żelkojadem, ale zawsze właśnie te tropikalne były najlepsze. Jeżeli tylko macie możliwość i okazję ich spróbować, to koniecznie, koniecznie musicie. Wiem, że na lotnisku w Polsce są takie ogromne paczki i chyba teraz wracając sobie taką kupię. Teraz przywiozłam sobie dwie, bo problem z żelkami mam taki, że ile mam, tyle zjem, więc mówię, wezmę <laughs> tylko dwie paczki, będzie lepiej dla mojej tuszy. W każdym razie, no koniecznie musicie tych tropikalnych spróbować. Nawet jeżeli nie jesteście wielkimi fanami żelek, to te powinny Wam zasmakować, bo one są takie bardzo mięciutkie i tropikalne. Najlepsze są białe rybki i zielone palemki. A jeszcze będąc tutaj w tropikalnych troszeczkę klimatach, to z kolei prezent jeden z oczywiście, który dostałam od Ewy i od Kasi, jak u mnie były.
Czyli moje ulubione liptonowe piramidki. Wiele z Was mi pisało, że powinnam spróbować właśnie tej wersji Peach Mango i dziewczyny mi przywiozły i chyba to jest moja ulubiona. Nie wiem, czy nie tropikalna, czy właśnie ta Peach Mango, ale ta Peach Mango jest mega, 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 mega powala, jest pyszna. Polecam spróbować, zwłaszcza jeżeli lubicie mango, ono jest bardzo silnie tutaj, bardzo mocno wyczuwalne w tej herbatce. Ja uwielbiam. I mam też kilka ciuchów, gadżetów do pokazania Wam. Bardzo fajnych. Pierwszy może zacznę od tego, które już kilka razy widzieliście, a mianowicie moje okulary, które noszę teraz non-stop. To są okulary z Pepe Jeans kupione w TK Maxie. Bardzo mi się podobał ostatnio taki motyw bardzo modny, tego, że szkła są takie, że nie widać tam oczu i zmieniają się w różne kolory. Najbardziej mi się właśnie podoba ten taki fioleto-niebiesko-zielony i bardzo, bardzo je sobie chwalę. Są bardzo wygodne i bardzo fajnie wyglądają i pasują do wielu stylizacji takich bardziej może sportowych. Naprawdę polecam za okularami zajrzeć do TK Maxa, bo ceny są bardzo przystępne. Ja za nie dałam około 25 euro, a to są troszeczkę lepszej jakości szkła, mają jakieś filtry, polaryzacji chyba nie wiem czy mają, ale filtry na pewno, czyli to nie są takie za 2 euro z Primarka, które nijak nie będą chronić naszych oczu. Ja zawsze przypominam o ochronie oka, dlatego że no, ja mam ogromną wadę wzroku, więc wiem, z czym się to je i z czym to się wiąże. Tak. Druga rzecz, którą też kupiłam w tym miesiącu i która jest po prostu raz, że piękna, dwa, bardzo, bardzo wygodna. Po Amsterdamie i Holandii zrobiliśmy ponad 80-90 km, tak mi mówiła aplikacja, na nogach właśnie, no i te buty spisały się świetnie, jeszcze nie były czyszczone do końca po Amsterdamie, ale no to są Adidasy Stan Smithy w takiej kroko, to się chyba nazywa, to jest kroko wersja albo coś takiego, napiszę Wam na dole. W każdym razie one są fajne, bo mają taką tutaj strukturę, nie są takie zwykłe, proste, no i ich kolor jest przepiękny, miętowy. No i też pasują do wielu rzeczy, ale właśnie to chciałam powiedzieć, że są bardzo, bardzo wygodne, mega się w nich chodzi, można zrobić w nich mnóstwo kilometrów, więc jeżeli zastanawiacie się nad Stan Smithami, to ja naprawdę polecam, jeżeli chodzi o wygodę. No a ta wersja też jest naprawdę kusząca. Będąc już przy takich strukturalnych <laughs> zagadnieniach, pokażę Wam moją nową torebkę, która też właśnie była ze mną na wycieczce, która jest bardzo wygodna, bardzo dobrze się ją nosi. Wbrew pozorom jest <laughs> bardzo, bardzo pojemna. Jak właśnie byłam w Amsterdamie, to tam mówię do koleżanki, dajcie coś schowam. I jeszcze coś, i jeszcze coś. I tak zaczęłam tu wkładać, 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 albo nawet wyciągać, wyciągać, wyciągać. I ona nie ma końca. Ona jest naprawdę maluteńka i wygodna i no trochę jest ciężka. Myślę, że te łańcuchy robią robotę.
Ale jest naprawdę bardzo pakowna. Torebka, o ile nie powiedziałam jeszcze, nie powiedziałam. Sabrina Pilewicz, model Modena. Ja mam w kolorze niebieskim, granatowym to się chyba nazywa. Granat. W każdym razie ona moim zdaniem genialnie gra i z takimi bardziej sportowymi stylizacjami i no wiadomo, z takimi eleganckimi. Jest genialnie zrobiona, przepięknie wykończona. Sabrina zadbała po prostu o najmniejszy detal. Wszystkie zameczki, przyszycia, odszycia. To tutaj, tutaj te zakładki, no po prostu geniusz. Naprawdę mega kawał dobrej roboty, kawał dobrej skóry, kawał dobrej torebki. Jest jeszcze do niej jeden pasek, taki cały taki skórzany, no ale mi te bardzo się podobają. Można ją nosić na wiele różnych sposobów. Ten pasek nie jest zbyt długi, więc torebka nie jest tak, że jest na biodrze, ale nie jest też pod pachą. Jest tak gdzieś w połowie korpusu, że tak powiem. Ale naprawdę jest przepiękna i mega, mega wygodna. No i jeszcze mój ulubieniec to jest płaszcz z Zary, łup, który udało mi się też w Holandii zdobyć. Wszystko tak Holandia, Holandia, no bo ja tam spędziłam znaczną część miesiąca. To tak dlatego. Który udało mi się zdobyć na lumpku za całe 5 euro. On jest z Zary. Jest z takiego fajnego materiału wykonany. To nie jest taki zwykła bawełna, tylko ona jest taka jakby trochę zamszowo-matowa, ale to nie jest zamsz, ona nie ma w składzie zamszu, ma tylko same sztuczne tutaj, ma same tylko sztuczne tutaj składniki, poliester, nylon, no i troszeczkę bawełny, więc nie jest tak źle. No i wygląda przepięknie i naprawdę uwielbiam, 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 ale teraz dużo ciuchów było do pokazywania. No jakoś się tak złożyło. Dajcie mi koniecznie znać, jacy byli wasi ulubieńcy, polećcie jakieś filmy, muzykę, bo u mnie w tych kategoriach w tym miesiącu bieda i cisza. Także koniecznie dajcie mi znać, co wam tu się spodobało z moich ulubieńców. Przepraszam za mój głos, ale mam wrażenie, że im więcej mówię, tym gorzej on brzmi. Dlatego ja już się żegnam, kończę. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.